Kochani, <clears throat> znowu jestem przy tym brzydkim budynku postkomunistycznym z postkomunistycznymi, kurde, urzędnikami. Witam, witam bardzo. Starostwo Powiatowe w Kraśniku. Ponownie.
To nie jest nic dobrego. Wyobraźcie sobie, że maszty nadawcze, te anteny w tej chwili nawet nie są w wykazie obiektów szkodliwych. Także jeżeli ktoś chce sobie to postawić, może sobie postawić koło naszej działki. Na swojej, bo nie wymaga to uzgodnień. Do czego doszło w tym ostatnim czasie? Jeszcze kilkanaście lat temu takie obiekty były uważane za szkodliwe. Skoro wszyscy wiemy, że w Dolinie Wzgórza Watykańskiego, tam gdzie są nakierowane anteny Telewizji Watykańskiej, Radia Watykanu, jest wielokrotnie większe zachorowanie na chłoniaki i białaczki, to dlaczego my udajemy, że to jest obiekt nieszkodliwy? Te wszystkie anteny na wieżowcach to jest zapowiedź nowotworów, chłoniaków i białaczek u mieszkańców. A jak wejdzie 5G, to będziemy mieli dopiero problem.
На свет.
Decydują o tym wszystkim koncerny telekomunikacyjne poprzez skorumpowanych do granic możliwości polskich polityków.
Bez żadnych badań środowiskowych wprowadzono Wi-Fi oraz stacje przekaźnikowe telewizji i radiowe właściwie w całych miastach. Wszystko. Znamy szpitale, gdzie na dachu znajduje się stacja przekaźnikowa, znamy domy mieszkalne, znamy przedszkola. Przeciętnie w odległości 200 metrów od takiej stacji bazowej jest przekroczony poziom pól elektromagnetycznych wysokiej częstotliwości.
Wołaj wszystkim gardłem, nie zaściągaj. Wynoś swój głos jako trąba, a opowiedz ludowi mojemu przestępstwa ich, a domowi Jakubowemu grzechy ich. Tak, ktoś to musi zrobić, ktoś musi powiedzieć przestępstwa wasze. To, w jaki sposób traktujecie ludzi, to już po prostu ręce opadają. Krowoderskich Zuchów 9, proszę Państwa. Budynek przy ulicy Krowoderskich Zuchów 9, klatka pierwsza, 55 mieszkań. Mieszkanie numer 51. Nowotwór, zgon. Druga osoba, nowotwór, udar, zgon. Mieszkanie numer 52. Nowotwór, zaburzenia rytmu serca, zaostrzenie choroby. Druga osoba. Zwiększone dolegliwości bólowe, krwotoki, dwie hospitalizacje. Mieszkanie numer 53. Nowotwór. Od zdiagnozowania do zgonu tylko 3 miesiące. Druga osoba. Choroby neurologiczne, padaczka, oczna, zaniki pamięci i tym podobne. Mieszkanie numer 55. Nowotwór. Druga osoba. Choroba neurologiczna, zaburzenia pamięci, zgon. Choroby układu krążenia, nadciśnienie tętnicze, zaburzenia rytmu serca.
Tak. Tutaj mam kartki, nie w tej kolejności. Dziewiąte piętro, mieszkanie numer 46. Udar, zgon. Druga osoba, bóle mięśni, kości i stawów. Ósme piętro, mieszkanie numer 41. Nadciśnienie trudne do ustabilizowania, skoki ciśnienia. Mieszkanie numer 42. Udar, krwotoki, zgon. Szóste piętro, mieszkanie numer 32. Nowotwór, zgon. Mieszkanie numer 33. Nowotwór. Mieszkanie numer 21. Nowotwór, zgon. Mieszkanie numer 22. Nowotwór, zgon. Trzecie piętro. Mieszkanie numer 17. Nowotwór, zgon. Druga osoba. Nowotwór w trakcie diagnostyki i leczenia od 2014 roku. Mieszkanie numer 18. Nowotwór, zgon. Mieszkanie numer 19. Tętniak, zgon. Mieszkanie numer 20. Nadciśnienie trudne do ustabilizowania, zaćma. Drugie piętro. Mieszkanie numer 12. Nadciśnienie tętnicze, depresja. Mieszkanie numer 2. Przepraszam, druga osoba w mieszkaniu numer 12. Choroba w trakcie diagnostyki. Parter, mieszkanie numer 1. Choroba neurologiczna. Mieszkanie numer 5. Nowotwór, zgon. Druga osoba. Udar. Klatka druga. 55 mieszkań. Mieszkanie numer 63. Zawał serca, zgon. Mieszkanie numer 66. Bezsenność, bóle mięśni. Mieszkanie numer 77. Tętniak, śpiączka. Mieszkanie numer 80. Zawał serca, zgon. Druga osoba. Nie, mieszkanie numer 81. Nowotwór, zgon.
Druga osoba. Nowotwór, zgon. Mieszkanie numer 109. Zawał serca, zgon. Mieszkanie numer 110. Zawał serca, zgon. Nadmieńmy tylko, że Zarząd Wspólnoty Mieszkaniowej zaobserwował liczne zachorowania mieszkańców na dziwne choroby, objawiające się nagłym pogorszeniem się stanu zdrowia, nagłym chudnięciem, kłopoty z przełykaniem, krwotokami, zakończone zgonami. Do czego chcecie doprowadzić? Ale do kogo ja mówię? Wy nie jesteście ludźmi, wy jesteście tylko urzędnikami. Nie przejawiacie żadnych ludzkich emocji, żadnej empatii podstawowej, empatii.